A jolt and then you'll die.
Siemanko, z tej strony Minster i dzisiaj oglądamy sobie, dzisiaj zaczynamy, pierwszy raz weszłem do
Punkt zerowy imploduje. Straciliśmy kontrolę. Ratuj się!
Jeśli tego nie powstrzymam, zniszczę wszystko!
Fortnite'a w tym sezonie. Właśnie zwiastun.
To rozkaz. Wynoś się stamtąd.
Zrobię to, co powinniśmy byli zrobić od razu. Idę do siódemki.
Złożyłeś przysięgę. Zdradzasz wszystko, na co pracowaliśmy.
Nie! To będzie potrzebne! Mam cię!
Pracujesz dla nas. Nie idź do siódemki. Jones, Jones, mów się!
Skórek? Nadchodzi śmierć. No dalej, dalej. Niewiarygodne. To zadziałało. Słuchaj, wiem, że nie masz powodów, by mi ufać, ale... O nie. Czekaj, czekaj! Pogadajmy! Jeno! Mogę dać ci Jeno.
A co z siostrami?
Mogę dać ci wszystkich, ale musisz mi pomóc naprawić to.
Mamy umowę. Na razie.
Bardzo mnie uspokoiłeś.
No to do pracy.
To nasz bilet do domu. Obym tego nie żałował. I przygotuj tego pętlarza. Nie mamy wiele czasu.
Pętlarza? Znowu ty? Nieważne. Pośpiesz się, ratujemy świat.
Co zrobiliście punktowi zerowemu?
To nie ja, to był wypadek.
Splątane tak, że nie wiem, czy zdołam to naprawić.
Już nie poddajemy się.
Ktoś mówił coś o poddawaniu się?
O kurde.
Uwaga! Kiedy punkt zerowy zacznie rozkwitać, nie będzie odwrotu.
Mamy port...
O kurde.
To nie są portale. Świat się rozpada.
To co? Mamy je zamknąć?
A jak myślisz?
Jasne, działamy!
Co ja mam do jakiegoś podnieść?
Tak, działamy!
Niestabilność będzie się tylko pogarszać. Uwaga na falę rzeczywistości.
Przyjąłem! Przypilnuję! Fale rzeczywistości mogą wszystko zmienić.
Ja tylko tak... Aha.
Jestem motylem.
Ta była duża. Okej u ciebie?
Jestem motylem, więc... Nie! Chyba twoja kolej. Będziesz moimi oczami i uszami, i rękami, i nogami. Trzeba będzie zamknąć te portale. Dasz radę? Haha, pewnie, że dasz. Ruszamy.
To co mam robić?
Weź urządzenie szczeliny i zamknij portal.
A jak się mamy? Aha, tu jest. Pamiętajcie o łapce w górze i subiku.
Użyj mojego urządzenia i zamknij portale. Wracaj do portali. Nadal nie jest dobrze, ale jak pięknie.
Dobrze, ale potrzeba mi więcej czasu. Nie odpuszczaj!
Przyjąłem.
Ja tylko coś sprawdzę. Dobra, mogę już.
Szkoda, że nie.
Pełna lekcja.
Wow, wow, wow. Teleportuję się. Padnij! Będziemy musieli jakoś ominąć łowców.
Aha.
W sumie nieważne. Wygląda świetnie.
Całe życie poświęciłem na badanie.
Jest.
Musimy się pośpieszyć. Nie dam tak rady bez końca.
Trzymaj się! Przenoszę nas do trzeciego portalu! Wilków jeszcze nie było, nie? O!
A no to jednak.
Alternatywne światy zaczynają się przebijać. Musimy działać! Oj, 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 fala rzeczywistości! Myślę, człowiek, myślę, człowiek, myślę, człowiek!
O kurde, nowa miejscówka widzę chyba będzie. Ale ładne to.
Rzeczywistość chyba mnie nie lubi. Ładnie wyglądasz, pasuje ci.
A czemu tego się za... Aha, tu. A aż zrobię print screena.
I jak to tam wygląda?
To za dużo. Musi się...
Ja już mogę.
Mamy towarzystwo! Teraz to przydałaby się taka fala rzeczywistości!
O, wróciłem do swojej wody.
Świetnie!
Wow, ale fajnie się tu porobiło na mapie.
To już ostatni! Chyba się udało!
No to weź mnie tepnij. Aha.
Wow, to było coś.
O.
Dobra, następny krok jest krytyczny.
No nie wystarczy. Nie powstrzymam tego. Ale może uda mi się ograniczyć wybuch.
Musi zamknąć się w środku.
Jest.
Nie musisz tego robić! Nie wycofamy się, dopóki nie skończymy. On potrzebuje pomocy! Dawaj!
A. Co ja mam zrobić? Już idę, jonsey. Ja chyba dzisiaj matematyki nie będę miał. Wow. Dobra, ale to jest... Lecę. Co ja tu mam? Czemu tu Skoczyć?
Jones! Nie będzie następnej szansy. Musisz odciąć punkt zerowy i przeciążyć urządzenie.
Przeciążyć urządzenie? Zostanę uwięziony w pętli!
Będziemy musieli wywalczyć sobie powrót. Nieważne, co się zdarzy, nie poddawaj się. Znajdę cię i powiesz mi wszystko.
Masz moje słowo! Co? Już!
No nieźle się zapowiada. Ła. Czarny ekran. I łączenie. No to pamiętajcie o subiku i łapeczce. Zarąbisty event. Cały czas. I od razu sobie karnet zakupię.
Nieważne, jak samotni jesteśmy. Łączy nas wszystkich pierwotna moc. Prowadzi nas do zmiany. Do podróżowania w poszukiwaniu przygód. By zawsze robić swoje. Mierzyć się ze strachem. Bez względu na konsekwencje. Stawiać czoła wewnętrznemu mrokowi. Ta pierwotna moc wymaga równowagi. Wyspa zdziczała. Ty też musisz.
A to wam resztę później pokażę. Dogram na razie. Witam na drugiej części odcinka. I teraz sobie zakupimy karnet i go tak szybciutko przyjrzymy. Mam 1000 fałdolców, zostanie mi 50. Ekipa, ale wolę to. Chciałbym to, ale nie. Nie ma sensu. I właśnie. I kupuję teraz. Dostajemy agenta Jonesa. Odbiorę go. Tu mamy ikony, tu jakieś malowanie. Fałdolce, to o, ta fajna emotka.
Tak. Jakieś tam miotanie. Będę zamiatać po tych, co mi się będą łazić pod nogami. O, no to tutaj z tego takie pięknej główki. Wczytywanie, plecaczek, takie coś, emotka taka chyba. Tu plecaczek, to jest Lara Croft. To jest z jakiegoś filmu? Lara Croft, będę musiał sprawdzić, bo nie pamiętam. Spadanie, jakieś salto? O, takie coś. Lotnie, jakiś spadochron taki. Ikona. O, znowu coś na telefon jak zwykle. Taki fajny zbierak. Budulce. Co to są karty, tak? Kart mistrz. A, to takie, to wiem, o co w tym chodzi. Przerzucenie. Tu też plecaczek, kolejna deskorolka. Mamy już jej dużo. Taki skin, to jest edycja chyba. Klątwa akolity. Jakbym to gdzieś kiedyś widział. Aha, tu jest chyba ten dżin. Tak, to jest chyba ten dżin czy coś. Czas. O, tu mają za darmo ci, co nie mają karnetu, takie coś. O, kurczaka dostanę. Taki kurczak. O, ta lotnia jest fajna. Ta. To malowanie też całkiem niezłe. Skinek też. To jest za kruk. O, tym też chyba będę grał. Takie tutaj już. Jakieś lotnie takie. A to ja się będę chyba montować na lekcjach. O, to tak wygląda karnet właśnie. A tu są jeszcze jakieś te edycje. A tu co mamy w sklepie? W sklepie standardowo nie ma nic sezonowego chyba. Nie stać mnie na nic, idę mam. Jeszcze pakiety z zeszłego sezonu. Moja piłkara. Tutaj Jonsey tak się prezentuje. I to wszystko. Więc pamiętajcie, jeśli ten odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem, po więcej takich materiałów. Ja się z wami żegnam, do zobaczenia, cześć.